Witajcie! Zapraszam Was na kolejną lekcję. Tym razem będzie to lekcja przyrody. Posłuchajcie wiersza pod tytułem Powitanie kwietnia pana Tadeusza Śliwiaka. Na dworcu uroczyście gra orkiestra dęta. Kogo będzie witać dzisiaj pan kalendarz? Na torze szóstym przy peronie trzecim zatrzymał się pociąg. Wysiadł zeń pan Kwiecień. Kwiecistą ma koszulę i zielone spodnie, a przy nim stoją cztery kwietniowe tygodnie. Pierwszy od słońca okulary ma na nosie, drugi od deszczu parasolek ma osiem, trzeci od kwiatów różnych nasion skrzynkę, czwarty od ptaków ma w dłoni jaskółkę. Przyjrzyjcie się teraz proszę ilustracji, która znajduje się w Waszych podręcznikach na stronie czterdziestej drugiej. Znajdują się tutaj e, przysłowia związane właśnie z kwietniem. Pierwsze przysłowie jest w żółtej chmurce. Przeczytajcie je wspólnie ze mną. Kwiecień plecień, bo przeplata, trochę zimy, trochę lata. Czy wiecie, co oznacza to przysłowie? Kwiecień jest bardzo nieprzewidywalny. Może być tak gorąco, że nosimy okulary słoneczne i krótkie rękawki. Może być deszczowo, dlatego potrzebujemy parasolek. Może być również mróz i zdarza się, że pada śnieg. Także kwiecień plecień to jest taki miesiąc, w którym może być bardzo ciepło, ale może być też bardzo zimno. Drugie przysłowie znajduje się w pomarańczowym, w pomarańczowej chmurce. Gdy kwiecień deszczem plecie, to zakwitnie kwiecie. Co to oznacza? Ludzie wierzą, że jeżeli w kwietniu dość często pada deszcz, to będzie piękna, kwiecista łąka, zakwitnie wtedy bardzo dużo kwiatów. Zielona chmurka. Gdy kwiecień wydmuchuje, to trawa i zboże wyskakuje. Co to znaczy? Rośliny potrzebują nie tylko słońca i deszczu, potrzebują też trochę wiatru. Jeżeli jest wiatr, wtedy nasiona szybciej się roznoszą. Trawa i zboże wtedy bardzo szybko i pięknie rośnie. Fioletowa rameczka. Jedna jaskółka nie czyni wiosny. Wiecie, że jaskółki to ptaki, które wracają z ciepłych krajów do nas na wiosnę. Ale czy jeżeli zobaczymy za oknem jedną jaskółkę, możemy powiedzieć, że już jest wiosna? Nie. Dlatego mówi się, że jedna jaskółka nie czyni wiosny. Moi drodzy, chciałabym, abyście w swoich zeszytach z języka polskiego napisali dziś notatkę. Zatrzymajcie w tym momencie film i proszę, abyście otworzyli zeszyty i przepisali tekst. Nauka w domu, siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego rok. W kwietniu jest coraz cieplej. Kwitną kwiaty, zielenią się łąki, a ogrodnicy wysiewają nasiona.
Ptaki składają jaja w swoich gniazdach. Wiosenna pogoda jest zmienna, stąd pochodzi przysłowie kwiecień plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. Napiszcie proszę ten tekst w swoich zeszytach, a wyślijcie zdjęcie. Proszę, abyście kolorem podkreślili przysłowie o kwietniu. Ono jest w ostatnim zdaniu. Pamiętajcie o tym, jakie są zwiastuny wiosny w przyrodzie, co się dzieje w kwietniu. Ogrodnicy wysiewają nasiona, ptaki zakładają swoje gniazda. Przyroda budzi się do życia, zielenieją łąki, zielenieją trawy i jest coraz więcej kwiatów. To właśnie od kwiatów pochodzi nazwa kwiecień. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.